Witam serdecznie na pierwszym spotkaniu w tym roku, pierwszym spotkaniu przy akwareli i od razu zapraszam Was na herbatkę. Pogoda taka w sam raz. Zimno, wieczorem nasypało odrobinę śniegu i gdzieś tam już zaczyna, zaczyna słońce wychodzić o tej porze, której teraz maluję, i zaczyna się fajny dzień w sam raz na herbatkę. Oczywiście nie spotkamy się, bo i daleko, i nie zmieścilibyśmy się wszyscy, ale pomalować sobie możemy. Wiecie co, kiedyś jak zaczynałam malować, bo mm, co malować, to bardzo często jest problemem. Jednym przychodzi to łatwiej, drugim przychodzi to troszeczkę trudniej, bo, bo raz chcemy malować i, i teraz co? Ko- ko- koniecznie szukamy jakiegoś, jakiegoś tematu i, i człowiek naprawdę, naprawdę nie wie, w co by tu uderzyć, na co mam dzisiaj chęć. Więc biegamy po tym internecie, szukamy sobie jakichś pięknych zdjęć, a piękne zdjęcia mają to do siebie, że podobają się nie tylko mi, podobają się też wielu innym osobom. W związku z tym prawdopodobieństwo, że ktoś jeszcze znajdzie to moje piękne zdjęcie i też sobie, też sobie właśnie namaluje ten sam motyw, no jest duże. W związku z tym proponuję, ja przynajmniej tak teraz robię od dłuższego już czasu, że stawiam sobie coś. Szukam w domu, co mam ładnego. Jeżeli kwiaty, to staram się robić swoje zdjęcia. Czasami, jeżeli mam chęć na, na, na hortensje, a teraz ich nie ma, no więc podpieram się jakimś moim starym zdjęciem, no albo faktycznie. No ale przy kwiatach to jeszcze, to jeszcze uważam jeszcze okej. Gorzej, jeżeli właśnie jakiś inny temat, jakiś pejzażyk ładny czy coś tam. Wszystko jedno. W każdym bądź razie, co potrzeba, żeby była, żeby była fajna atmosfera kawy, herbaty, no to właśnie jakieś naczynie, jakaś filiżanka, jakiś dzbanek, gdzie ta kawa się tam właśnie już, kawa, herbata sobie tutaj leży, jest tam w środku. Teraz tutaj jakieś kwiatki, co by na stole było, było fajniej i przyjemniej. Może gdzieś tam w tle, gdzieś tam z tyłu na stoliku zrobimy też świeczkę, która, która nam tą całą atmosferę miłego spotkania jeszcze troszeczkę właśnie zrobi, żeby to wszystko było takie fajniejsze. Coś takiego. Szkic mam jako tako gotowy. Nie będę się go trzymała bardzo dokładnie. Porozkładałam sobie to tak, żeby wyglądało moim zdaniem fajnie. Ten dzbanuszek jakoś taki tak.
Zauważyłam, że mm, od pewnego czasu maluje mi się fajniej. Ktoś tam przy moich pracach stwierdził, że zmieniłam coś, a ja myślę, że to jest po prostu coś takiego, że przestałam się przejmować. Z nadzieją, że wyjdzie fajnie, maluję sobie do samego końca i jak wyjdzie dobrze, no to fajnie, a jak nie, to albo zaczynam jeszcze raz, albo, albo stwierdzam, że ten motyw, albo coś tam nie dla mnie, nie mój i go nie chcę, bo nie wyszło. Także wiecie co, im mniej się staram, tym przyjemniej mi się maluje to raz, tym większą przyjemność mam, większą frajdę mam z tego wszystkiego i, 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 no i naprawdę fajnie. Także spróbuj mniej chcieć. <laughs> Spróbuj mniej chcieć i tak sobie po prostu maluj, bo malowanie jest fajne. I polecam je każdemu. Zależnie, niezależnie od wieku, od umiejętności, bo w sumie mm, to nieważne, ile potrafisz, ale jak zakładamy sobie, że chcemy, żeby to było takie piękne czy coś, to wtedy przeważnie właśnie jakoś tak, no, może nam się coś przytrafić, co nam się, co nam się nie uda, co nas zestresuje i, i co nam odbierze całą przyjemność. A jak, zobacz, czy jest coś przyjemniejszego? To znaczy pewnie, że tak, różne mają ludzie y, hobby i każdy tam z nas lubi coś innego, ale dla mnie y, to jest po prostu no, coś pięknego, kiedy ja sobie na kawałku papieru przejeżdżam pędzelkiem i zaczyna się dziać. Nie było nic, a zaczyna coś być. Ja uwielbiam te, te początki pracy, kiedy pełna nadziei, że będzie fajnie, sobie właśnie coś tam, coś tam maluję i, i kiedy właśnie, kiedy właśnie zaczyna, zaczyna tutaj, na tej białej kartce papieru, zaczyna powstawać coś zrobione przeze mnie. To jest fajne. I takiej właśnie radości Wam życzę, żeby... Jakiego my tu damy kremu? Co to w ogóle będzie za jeden? Taki jakiś, nie wiem jaki smak. Bo one kolory też mówią o tym, jaki jest smak, a moje, no w środku niech to będą jakieś tam pistacje albo coś, nie wiem. Albo i nie pistacje. Co to za różnica? Gdybym była cukiernikiem, musiałabym się przejmować. A że nie jestem, to sobie po prostu tylko maluję. Tu mogę zrobić tak, jak gdyby to gdzieś coś tam leżało. Także mm, przestań się stresować.
Przestań chcieć bardzo, a wtedy samo zacznie się dziać. Na koniec tego filmiku zobaczycie prace, mm, które powstały w tej naszej grupie spotkania przy akwareli na Facebooku. Mówiłam Wam o tej grupie. My sobie tam czasami coś tam malujemy, ja rzucam jakiś temat i zawsze się znajdzie kilka osób, którym się to podoba i które razem ze mną malować chcą. Tym razem y, zrobiłam zdjęcie tylko jednej z filiżanek, y, które mam w domu i poprosiłam, aby panie zrobiły z tego pracę. Powstały, zresztą zobaczycie sami, powstały naprawdę fajne prace. Czasami, mm, czasami jest to właśnie ta filiżanka pokazana bardzo ładnie, akwarelowo. Czasami jest to, czasami jest to już całe opowiadanie o przyjęciu przy herbacie, o gościach, i, i, a czasami jest to herbata bez filiżanki, a tylko coś tam mówi o tym, że to jest właśnie, że to było właśnie spotkanie e, takie herbatkowe, bo jest dzbanek od mleka na przykład, czy tam, nie wiem. Tutaj damy takie, już wiem, to będą, to, te, to ciasteczko będzie, to ciasteczko będzie malinowe. Takie. No, troszeczkę jakiegoś tam barwnika dałam, żeby było bardziej intensywne. Ten kolor powtórzę sobie w jakichś różyczkach, które postawię na stole. Bardzo lubię, kiedy, kiedy herbatce towarzyszą kwiatki i świeczka i wtedy jest pięknie i wtedy już ciasto, które dałam, może być nawet troszeczkę mniej udane, bo całość jest fajna. A poza tym spotkanie zawsze zależy od tego, z kim się spotykamy, nie od tego, jakie ciasteczko, czy jaki wystrój. Okej, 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 okej. Dobra. Yy, świeczka, sama świeczka, jaki to jest kolor? To jest tak, taki patrzę na paletę, co ja tutaj mam i to będzie ten płomień jakiś, damy mu taki kolorek, o czegoś takiego cieplejszego. To światło gdzieś tam powinno jeszcze padać i rzucać swoje blaski, ale tak jak mówię, mm, nie o to mi chodzi, żeby, żeby właśnie robić tutaj, a tam troszeczkę, żeby właśnie wiernie odtworzyć to zdjęcie, na które patrzę, czy też tą martwą naturę, którą sobie ustawiłam, a raczej, a raczej po prostu cieszyć się chwilą, w której maluję.
Jeżeli Wam się podoba i Was zainspirowało, to rozejrzyj się u siebie w domu. Co masz fajnego, ustaw to sobie, tak jak ja to zrobiłam, i, i zrób swoją pracę. A ona wtedy będzie wyjątkowa, bo jest Twoja i nie powtórzy się już nigdy więcej u nikogo więcej. Przyjemnego malowania, przyjemnego oglądania prac, które namalowały panie na, w naszej grupie. Do następnego razu. Pa!